Łuk zwarciowy przy drucie o średnicy Fi 1,0, przy mieszance gazów 82% argonu do 18% CO2. Ten zakres będzie wyglądać mniej więcej tak. Ja od razu mówię, to jest zakres przybliżony. Jeśli zmienimy mieszankę na inną, to będzie się różnić. Jeśli zmienimy średnicę drutu, to też się będzie różnić. Powiedzmy, że łuk zwarciowy to jest łuk, w którym możemy spawać tam od 70 amper do 140. Łuk natryskowy to wiadomo jest wszystko powyżej, tak? Czyli 231 w górę. Jeśli mamy różną grubość blachy i sama grubość nie pozwala nam wejść w łuk natryskowy, żeby omijać łuk kropelkowy, a jest na tyle gruba, że łukiem zwarciowym nie wtopimy się odpowiednio głęboko, no to wtedy zmieniamy średnicę drutu.